Wiadomości z Ukrainy. Trump złożył kolejne oświadczenie popierające Rosję. Drugi dzień z rzędu prezydent U S A Donald Trump kontynuuje oświadczenia, jakby nie uważał Rosji za winną rozpętania i prowadzenia ludobójczej wojny przeciwko Ukrainie. Dziś oświadczył, że chciałby, aby Rosja powróciła do G siedem. Amerykański przywódca powiedział to reporterom w Białym Domu, podaje Reuters. Według Trumpa wykluczenie Rosji z grupy siedmiu w czternastym roku po aneksji Krymu i wybuchu wojny we wschodniej Ukrainie było błędem. Podczas swojej pierwszej prezydentury Donald Trump wielokrotnie podejmował próby ponownego włączenia Rosji do wspólnoty, ale inne kraje, zwłaszcza europejskie, odrzucały te próby. G siedem jest międzynarodowym klubem rządów siedmiu wysoko rozwiniętych krajów świata. Stowarzyszenie zostało założone w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Do klubu należą Stany Zjednoczone, Japonia, Niemcy, Wielka Brytania, Francja, Włochy i Kanada. Unia Europejska uczestniczy w spotkaniach, lecz nie ma prawa głosu w sprawie organizacji dorocznego spotkania. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Rosja została przyjęta do grupy G siedem, tworząc w ten sposób grupę G osiem. Chociaż Międzynarodowy Fundusz Walutowy zaklasyfikował Rosję do krajów rozwijających się na podstawie wskaźników ekonomicznych. Przypomnijmy, że dwa dni temu Trump rozmawiał telefonicznie z Putinem. Głównym tematem była wojna na Ukrainie. Następnie Trump rozmawiał z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim. Według Trumpa uzgodnił on z przywódcą Kremla rozpoczęcie negocjacji mających na celu zakończenie wojny Rosji z Ukrainą. Ale są już dwa wstępne powody. Niemożność powrotu do granic z dwa tysiące czternastego roku, a także odmowa Ukrainy przystąpienia do NATO. Ponadto Trump nie wyraził jeszcze woli uzgodnienia szczegółów porozumienia pokojowego z Ukrainą i Unią Europejską. Wojska ukraińskie zniszczyły dużą kolumnę logistyczną okupantów. Bojownicy Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli kolumnę logistyczną rosyjskich najeźdźców na ich tyłach w kierunku pokrowskim, na drodze między niedawno zajętymi wsiami Pustynka i Hryhoriwka. Poinformowali o tym ukraińscy obrońcy, którzy opublikowali stosowne zdjęcie wykonane przez bezzałogowy statek powietrzny. Na półtora kilometrowym odcinku drogi znajduje się trzydzieści pięć zniszczonych pojazdów najeźdźców i jeden rozbity bojowy wóz opancerzony. Od tej polnej drogi do najbliższego odcinka frontu na północy jest około sześciu kilometrów. Na zachodzie prawie trzy razy tyle. Jest to ważny szlak logistyczny dla interwentów, dlatego też znajduje się w centrum wzmożonej uwagi operatorów bezzałogowych statków powietrznych sił obronnych.
Ukraińcy odparli okupantów pod Uspieniówką. Bojownicy Wojsk Obrony Narodowej rozbili grupy szturmowe rosyjskich okupantów, którzy zaatakowali niezdobytą wieś Uspieniówkę na zachodnim zboczu kierunku Pokrowskiego w kierunku obwodu Dniepropietrowskiego. Poinformował o tym dziś na swoim kanale Telegram Oficer, odnosząc się do swoich towarzyszy broni, bloger i porucznik Sił Zbrojnych Ukrainy o pseudonimie Aleksiej. Wczoraj wróg próbował szturmować pozycje ukraińskie w kierunku Uspieniwki lekkimi pojazdami mechanicznymi i grupami. Pojazdy mechaniczne zostały całkowicie zniszczone, personel został częściowo zniszczony, a trzysta część została częściowo zniszczona. Po tym najeźdźcy zaprzestali dalszych działań ofensywnych, kontynuuje Alex. Orkowie zrobili sobie względną przerwę w rejonie Uspieniwki. Do tej pory nie zaobserwowano żadnej aktywności wroga, ale przez ostatnie cztery dni lub coś koło tego nagrywaliśmy ich artylerię i aktywność F P V. W Winnicy mężczyzna pozwał Rosję o odszkodowanie za ciągły stres. Sąd Miejski w Winnicy częściowo uwzględnił pozew mieszkańca, który domagał się od Federacji Rosyjskiej odszkodowania za szkody moralne. Mieszkaniec Winnicy oszacował wielkość strat spowodowanych agresją na sto dwadzieścia milionów hrywien, a sąd ograniczył się do stu tysięcy hrywien, które zgodnie z decyzją musi zapłacić kraj agresor. Z powodu braku porozumienia mężczyzna złożył już apelację. Z materiałów sprawy wynika, że mieszkaniec Winnicy cierpi na ciągły stres spowodowany nalotami, jest zmuszony przebywać w schronach, stracił możliwość normalnego snu i pracy. Ponadto w dwa tysiące dwudziestym drugim roku znajdował się w pobliżu Placu Zwycięstwa, gdy Rosjanie przeprowadzili atak rakietowy. A to tylko pogorszyło jego stan. W pozwie mieszkaniec Winnicy podkreśla, że Rosja zajęła Krym w dwa tysiące czternastym roku, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku rozpoczęła pełnowymiarową inwazję, co wyrządziło mu osobiście wielkie szkody moralne. Dlatego domaga się odszkodowania. Zgodnie z postanowieniem sądu pierwszej instancji, powodowi należało wypłacić sto tysięcy hrywien odszkodowania, a budżet państwa miał zostać obciążony opłatą sądową. Rosja powinna odzyskać te środki od państwa. Ukraińskie siły zbrojne przeprowadziły precyzyjne ataki na strategiczne rosyjskie obiekty infrastruktury wojskowej, paliwowej i energetycznej. Poinformował o tym Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy. Tak, rafineria ropy naftowej Ilia w kraju krasnodarskim została trafiona. W zakładzie odnotowano pożar na dużą skalę. Ponadto uszkodzone zostały stacje pomp Kropotkińska i Andreapol. Zapewniali transport paliwa na potrzeby wojsk rosyjskich. Obie stacje są nieczynne. To znacznie skomplikuje logistykę dostaw paliwa dla Rosjan. Ukraińskie siły obronne zastrzegają sobie prawo do atakowania celów strategicznych, które przyczyniają się do zbrojnej agresji Rosji. Operacje mające na celu zniszczenie infrastruktury energetycznej wspierającej nielegalną wojnę Rosji będą kontynuowane.
Poinformował sztab generalny. Tymczasem Rosja ogłosiła, że wczorajszy atak drona spowodował poważne uszkodzenia stacji pompującej ropę Kropotkinskaja należącej do konsorcjum rurociągów kaspijskich. Poinformowała o tym agencja R I A Nowosti. W wyniku ataku obiekt doznał poważnych uszkodzeń. Zniszczony został dach, uszkodzona została zamknięta rozdzielnica, instalacja turbiny gazowej, uszkodzone zostały również kable i kozioł kablowy, zbiornik na wodę, zniszczone zostały dwa transformatory, filtry i system gaśniczy, poinformowała Transnieft. Zaznaczono, że skutki ataku zostaną usunięte w ciągu dwóch miesięcy, co może doprowadzić do zmniejszenia ilości ropy wydobywanej z Kazachstanu o około trzydzieści procent. Przypominamy, że w nocy ukraińskie drony przeprowadziły masowe ataki na obiekty rosyjskich okupantów w kraju krasnodarskim w Rosji, w tym na rafinerię Ilia. Informacje te podają rosyjskie i ukraińskie media informacyjne oraz grupy w mediach społecznościowych, powołując się na lokalnych mieszkańców i nakręcone przez nich filmy. Na nagraniach widać brzęczenie dronów kamikaze, potężne eksplozje i komentarze naocznych świadków. Widoczne są błyski w momencie wybuchów na ziemi, a także silny pożar w rejonie zakładów Ilia. Najprawdopodobniej paliły się produkty naftowe. Władze lokalne twierdzą, że dwanaście prywatnych domów we wsi Ilske zostało uszkodzonych na skutek działań rosyjskiej obrony powietrznej. Gubernator kraju krasnodarskiego, Beniamin Kondratiew, potwierdził masowy atak dronów. Wojska ukraińskie zbliżały się do Torecka. Żołnierze ukraińskich sił zbrojnych niedawno odparli ataki rosyjskich okupantów i potwierdzili postępy w pobliżu częściowo okupowanego miasta Torek, rejonu Bachmut, obwodu donieckiego. Poinformowali o tym eksperci z Amerykańskiego Instytutu Studiów nad Wojną, I S W, w dzisiejszym podsumowaniu sytuacji na frontach na Ukrainie i w Rosji, bez podania czasu i szczegółów geograficznych. Najprawdopodobniej mieli na myśli cały rejon Torec, między Kramatorskiem i Pokrowskim. Według Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy na kierunku toreckim wróg podejmował ośmiokrotne próby natarcia w rejonie Krymska i Torecka. Zełenski odpowiedział na wezwanie Trumpa do przeprowadzenia wyborów. Dane dotyczące wskaźnika poparcia dla prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego, opublikowane przez prezydenta U S A Donalda Trumpa, są dezinformacją pochodzącą z Rosji. Ukraiński przywódca powiedział to podczas rozmowy z przedstawicielami mediów masowych w Kijowie. Jeśli ktoś chce mnie teraz zmienić, to teraz to nie zadziała. A druga historia, skoro mówimy o czterech procentach, widzieliśmy tę dezinformację i rozumiemy, że pochodzi ona z Rosji. Rozumiemy to i mamy dowody, że te liczby są przedmiotem dyskusji między Ameryką a Rosją. Niestety prezydent Trump którego traktujemy z wielkim szacunkiem jako przywódcę narodu amerykańskiego, którego bardzo szanujemy i który stale nas wspiera, żyje w tej przestrzeni dezinformacji, powiedział Zełenski. Przypomnijmy, że dzień wcześniej Trump powiedział, że wybory powinny odbyć się na Ukrainie, ponieważ zaufanie do Zełenskiego rzekomo spadło do czterech procent. Jednocześnie dane K I S pokazują, że w ostatnich miesiącach wskaźnik zaufania do Zełenskiego wzrósł o pięć procent i w pierwszej połowie lutego wynosił pięćdziesiąt siedem procent, podczas gdy odsetek tych, którzy mu nie ufają, wynosi trzydzieści siedem procent. Jak wiadomo, U S A chcą, aby na Ukrainie odbyły się wybory prezydenckie i parlamentarne, być może pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zwłaszcza jeśli Kijów w najbliższych miesiącach porozumie się z Rosją w sprawie zawieszenia broni. Należy pamiętać, że przeprowadzanie wyborów w czasie wojny stanowi ogromne zagrożenie dla państwa i dlatego jest prawnie zabronione. A dyktowanie takich rzeczy nie należy do Waszyngtonu. Co więcej, Zełenski jest głównodowodzącym, który dysponuje niewiarygodną ilością informacji dotyczących organizacji obrony kraju. Otóż właśnie do tego Putin dążył przez lata. Do odsunięcia człowieka, który potrafił skonsolidować Zachód i odeprzeć rosyjską agresję. Siły zbrojne Ukrainy zniszczyły grupy szturmowe najeźdźców na łodziach u ujścia Dniepru. W obwodzie chersońskim bojownicy sił obronnych rozbili dużą grupę szturmową piechoty rosyjskich okupantów, którzy próbowali przejąć łodzią pozycje ukraińskie na wyspach u ujścia Dniepru. Poinformował o tym dziś bloger i żołnierz oddzielnego batalionu szturmowego Brygady Sił Zbrojnych Ukrainy, Stanisław Buniatow, na swoim kanale Telegram Sniper Talks, odnosząc się do swoich towarzyszy broni. Całą noc orkowie próbowali przekroczyć Dniepr i zająć pozycję na wyspach. W ciągu zaledwie pół godziny chłopaki zatopili dwie łodzie i tuzin orków. Niektórzy tonęli jak myszy w wannie. A dziś, według Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy, wróg nie prowadził aktywnych działań ofensywnych w kierunku Dniepru. Trump powiedział, że Zełenski nie odgrywał zbyt dużej roli w negocjacjach. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski nie musi brać udziału w negocjacjach, aby zakończyć wojnę w swoim kraju. Jak podał w piątek Bloomberg, oświadczenie to złożył prezydent U S A Donald Trump w wywiadzie dla Fox News Radio. Amerykański przywódca oskarżył Zełenskiego o to, że nie zdołał zakończyć wojny trzy lata po rozpoczęciu pełnowymiarowej inwazji Rosji. Szczerze mówiąc, nie sądzę, żeby on, Zełenski, był aż tak ważny, żeby brać udział w tych spotkaniach, powiedział Trump, mówiąc o rozmowach mających na celu zakończenie wojny z Rosją. Kiedy Zełenski powiedział, że nie został zaproszony na spotkanie w Arabii Saudyjskiej, Miałem na myśli, że nie było to priorytetem, ponieważ był kiepskim negocjatorem, dodał prezydent U S A. Powtórzył również, że jego poprzednik Joe Biden, a także Zełenski, mogli zapobiec wojnie. Za każdym razem, gdy mówię, to nie wina Rosji, jestem bombardowany fałszywymi wiadomościami, ale mówię wam, Biden powiedział złe rzeczy, Zełenski powiedział złe rzeczy. Zostali zaatakowani przez kogoś o wiele większego i o wiele potężniejszego, powiedział Trump, dodając, że Rosję można było tak łatwo od tego odwieść, dodał. Jednocześnie Trump podkreślił, że uważa Rosję za odpowiedzialną za inwazję na Ukrainę. Rosja zaatakowała, ale nie było powodu, żeby atakowali. Ta wojna nigdy nie powinna się wydarzyć, podkreślił Trump. Bardzo trudno jest komentować te wypowiedzi, ponieważ zupełnie nie wytrzymują krytyki, a niektóre wręcz przeczą temu, co kilka dni temu powiedział sam Trump. Na przykład, że Ukraina zasiądzie do stołu negocjacyjnego, a jej przedstawiciele zostaną zaproszeni do Arabii Saudyjskiej. Ponadto nie wyjaśniono w żaden sposób, jak Trump wyobraża sobie negocjacje Zełenskiego z Putinem w poprzednich trzech latach, kiedy Putin nie brał w nich udziału, poza żądaniami oddania mu czterech regionów i rozwiązania armii? Należy zauważyć, że Stany Zjednoczone pod rządami Trumpa do tej pory nie udzieliły Ukrainie żadnej pomocy, pojawia się jedynie krytyka władz ukraińskich i różnego rodzaju groźby. A to wszystko na tle komplementarnych wypowiedzi pod adresem Putina, co drażni nie tylko Europę, ale i wielu ludzi w Stanach Zjednoczonych. Jednak nadal istnieją nadzieje, że Trumpowi uda się osiągnąć pokój, chroniąc jednocześnie interesy Ukrainy. Tak, wizyta jego specjalnego przedstawiciela, Keitha Kellogga, w Kijowie była produktywna. Okupanci próbują zdobyć Nadieżdinkę. Na zachodnim skrzydle kierunku Pokrowskiego rosyjscy najeźdźcy prowadzą intensywne działania szturmowe w rejonie niezdobytej wsi Nadieżdinka, oznaczonej na mapie czarną ikoną, skąd do obwodu Dniepropietrowskiego jest około dziewięciu kilometrów. Bloger i porucznik Sił Zbrojnych Ukrainy o pseudonimie Aleksiej powiedział to wczoraj wieczorem na swoim kanale Telegram Oficer, odnosząc się do swoich towarzyszy broni. Orkowie próbują naciskać na osadę Nadieżdinka w kierunku Pokrowskiego. Teraz dla nich ważne jest rozszerzenie kontrolowanego przez nich terytorium wokół Pokrowska. Wszystko to jest przygotowaniem do nadchodzącej bitwy o miasto, zapewnieniem korzystnych pozycji i możliwości użycia różnych środków zniszczenia, które zrównają miasto z ziemią. Odległość między Nadieżdinką a Pokrowskiem wynosi około siedemnastu kilometrów. W Rosji wstrzymano pompowanie ropy naftowej do dwóch rafinerii. Ukraińskie drony przerwały dostawę prądu i pracę stacji pomp naftowych Nowoweliczkowskaja w kraju krasnodarskim Federacji Rosyjskiej.
Poinformowała o tym dziś agencja Interfax Ukraina, powołując się na źródła w Służbie Bezpieczeństwa Ukrainy. Twierdzi się, że w czwartek drony zaatakowały stację elektroenergetyczną, która zasilała stację. Wybuchł tam pożar. Doszło do całkowitej przerwy w dostawie prądu i awaryjnego zatrzymania procesu pompowania ropy. Ta stacja jest jedną z najważniejszych w transporcie ropy naftowej na Kubaniu. Zaopatruje rafinerie Afipski i Ilski, powiedział rozmówca agencji. Jak poinformowała Służba Bezpieczeństwa Ukrainy, jest to ósma udana operacja specjalna ataku na rafinerię i pompy ropy naftowej Federacji Rosyjskiej od początku roku. Tego typu ataki utrudniają zaopatrzenie armii rosyjskiej w paliwo. Przypominamy, że Rosja już wcześniej poinformowała, że w wyniku ataku drona przeprowadzonego tydzień temu stacja pompowa Kropotkinskaja należąca do konsorcjum rurociągów kaspijskich uległa poważnym uszkodzeniom. Informację tę podała wówczas agencja R I A Nowosti. W wyniku ataku obiekt doznał poważnych uszkodzeń. Zniszczony został dach, uszkodzona została zamknięta rozdzielnica, instalacja turbiny gazowej, uszkodzone zostały również kable i kozioł kablowy, zbiornik na wodę, zniszczone zostały dwa transformatory, filtry i system gaśniczy, poinformowała Transnieft. Zaznaczono, że skutki ataku zostaną usunięte w ciągu dwóch miesięcy, co może doprowadzić do zmniejszenia ilości ropy wydobywanej z Kazachstanu o około trzydzieści procent. Siły obronne zniszczyły czołg i jedenaście ciężarówek najeźdźców w pobliżu Kreminnej. Żołnierze kompanii bezzałogowych statków powietrznych Feniks, Brygady Pomsta Państwowej Straży Granicznej Ukrainy zniszczyli w ciągu jednej zmiany czołg, jedenaście ciężarówek i trzy samochody rosyjskich najeźdźców. Straty te nieprzyjaciel poniósł w rejonie rozwidlenia dróg w pobliżu okupowanego miasta Kreminna, obwód ługański, bliskie zaplecze interwentów w kierunku Liman. Biuro prasowe poinformowało o tym za pośrednictwem swoich zasobów medialnych, publikując film wideo zmontowany z nagrań nakręconych przez bezzałogowe statki powietrzne. Sprzęt wroga został zniszczony przez ukraińskie drony kamikaze i bombowce. Operatorzy tych ostatnich zrzucili na cele najeźdźców kumulacyjne granaty przeciwpancerne. Stany Zjednoczone przedstawiły Organizacji Narodów Zjednoczonych projekt rezolucji dotyczącej wojny. Stany Zjednoczone zarejestrowały w Zgromadzeniu Ogólnym O N Z projekt rezolucji w rocznicę inwazji Rosji na Ukrainę. Agencja Reuters podaje, że w tekście nie występuje słowo wojna i nie ma mowy o agresorze. Oznacza to, że nowa administracja U S A kontynuuje trend wybielania faszystowskiej Rosji.
Nie wiadomo na razie, czy celem tych działań jest wyłącznie osiągnięcie głównego celu, jakim jest zakończenie wojny, czy też Trump zamierza również całkowicie zrehabilitować międzynarodowych przestępców kosztem interesów Ukraińców. Należy zauważyć, że tekst wyraża ubolewanie z powodu utraty życia w konflikcie rosyjsko-ukraińskim. Dokument zawiera przypomnienie, że podstawowym celem Organizacji Narodów Zjednoczonych jest utrzymanie międzynarodowego pokoju i bezpieczeństwa oraz pokojowe rozwiązywanie sporów, a także wezwanie do szybkiego zakończenia konfliktu i ustanowienia trwałego pokoju między Rosją a Ukrainą. Ta krótka rezolucja, składająca się zaledwie z trzech akapitów, będzie w poniedziałek konkurować o przyjęcie z wersją zaproponowaną przez Ukrainę i kraje Unii Europejskiej, która jasno odnosi się do rosyjskich zbrodni przeciwko prawu międzynarodowemu. Agencja Reuters podaje również, że Rosja chce zmienić rezolucję, aby zakończyć konflikt poprzez zajęcie się jego przyczynami, propagandowym banałem używanym przez Kreml. Przedstawiciel kraju agresora w O N Z już oświadczył, że jeśli poprawka zostanie uwzględniona, Rosja zagłosuje za amerykańską rezolucją. Warto też dodać, że U S A również zmieniły swoją retorykę w grupie pracującej nad powołaniem specjalnego trybunału przeciwko Rosji. Istnieje ryzyko, że proces ten będzie zagrożony ze względu na brak wsparcia ze strony U S A. Kellogg złożył takie oświadczenie po spotkaniu z Zełenskim. Specjalny przedstawiciel prezydenta U S A do Ukrainy i Rosji, Keith Kellogg, nazwał swoje rozmowy z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim pozytywnymi. Napisał o tym na portalu społecznościowym X. Długi i pracowity dzień z najwyższymi władzami Ukrainy. Rozległe i pozytywne dyskusje z Wołodymyrem Zełenskim, wojowniczym i odważnym przywódcą narodu w stanie wojny i jego utalentowanym zespołem do bezpieczeństwa narodowego, napisał Kellogg. Te słowa generała są jak powiew świeżego powietrza po kilku dniach nieustannej negatywnej fali z Waszyngtonu odnośnie poparcia dla Ukrainy, oskarżeń Zełenskiego i podziwu Putina dla przywódcy faszystowskiego reżimu Rosji. Można mieć nadzieję, że Kellogg przekaże swoje ustalenia prezydentowi Trumpowi, który ich wysłucha i wyciągnie uczciwe i sprawiedliwe wnioski. To znaczy, aby wesprzeć Ukrainę i cierpiący naród ukraiński. Dziękujemy za obejrzenie. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał, polub film i skomentuj nowości w komentarzach. Zostań także naszymi sponsorami.